Historia CoolKida z Roblox to temat, który od lat krąży wśród graczy tej platformy, budząc ciekawość i liczne dyskusje. Postać ta jest często wspominana w kontekście rzekomych haków oraz oszustw w robloxowej społeczności. Aczkolwiek, czy jego historia jest prawdziwa, czy jednak jest to zwykła plotka? W tym filmiku przyjrzymy się bliżej postaci CoolKida. CoolKid to robloxowy exploiter, który założył swoje konto drugiego listopada dwa tysiące trzynastego roku. Stał za stworzeniem CoolGui, czyli narzędzia umożliwiającego modyfikowanie gier w Robloxie poprzez różne exploity, takie jak na przykład niszczenie map. Oprócz tego był także właścicielem grupy Team CoolKid. W dwa tysiące czternastym roku podczas eksploatacji różnych serwerów dołączyło do jego grupy kilka członków, którzy automatycznie dostawali skrypt CoolGui do wykorzystania w grach. Ich awatar również zmieniał się wtedy na czerwony. Team CoolKid zajmował się trollingiem w grach takich jak Work at Pizza Place, Natural Disaster Survival czy Prison Break. Grupa ta reklamowała swoją społeczność, umieszczając na mapach wiadomości Team CoolKid Join Today. Warto wspomnieć, że był to jeden z pierwszych takich exploiterów na Roblox. W odpowiedzi na działania exploiterów Roblox podjął kroki w celu ich eliminacji. W dwa tysiące czternastym roku konto CoolKida zostało zbanowane, a jego grupa usunięta. Roblox regularnie banował członków teamu, ale mimo tego niektórzy i tak próbowali kontynuować działania CoolKida pod innymi nazwami. Historia CoolKida to mieszanka faktów i plotek krążących w społeczności. Jest on prawdziwą postacią z historii Robloxa, ale jego czynności zostały wyolbrzymione. Prawdziwa skala jego działania nie była aż tak wielka. Roblox w tamtym czasie miał problemy z zabezpieczeniem, więc CoolKid po prostu wykorzystał luki w systemie gry do osiągnięcia własnych korzyści. Historia CoolKida stała się bardziej legendą, która rozprzestrzeniła się przez brak weryfikacji. W robloxowym świecie łatwo rozpowszechniają się opowieści bez dowodów, bo młodsi gracze rzadko je kwestionują.